E, Ja przede wszystkim no nie chcę tutaj Piotrowi nic odbierać, jeżeli chodzi o zwycięstwo, bo jak najbardziej na nie zasłużył. No tylko że zaznaczam, że przy, przyjąłem tę walkę z bardzo krótkim wyprzedzeniem. Wydaje mi się, że walczyłem tak mniej więcej na pięćdziesiąt procent swoich możliwości. Myślę, że każdy, kto widział mnie w akcji, potwierdzi to, że to na pewno nie była pełnia tego, pełen jakby wachlarz moich umiejętności.
Witam serdecznie, jestem Andrzej, proszę na wywiadu fotografa. Jesteśmy na gali K S W sto dwa w Radomiu, a ze mną Julio Morsi-, Mo-, Morseguinho.
Morseguinho.
Witam cię serdecznie.
Seja bem-vindo aqui no, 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 na, na entrevista no, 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 no K S W no, aqui na cidade de Radom.
Muito obrigado.
Dzisiaj przegrana walka. Takie moje pierwsze pytanie, co zawiodło?
Então, é, hoje você, infelizmente você perdeu. O que você acha que não funcionou bem no seu jogo?
Acho que não funcionou bem minha, um pouco minha distância e não atacar muito o meu, meu adversário também. Fiquei esperando o golpe para mim fazer o contragolpe também.
Mhm. Mhm. Przede wszystkim wydaje mi się, że zawiodło mnie wyczucie dystansu i to, że byłem bardzo mało aktywny, zamiast atakować, na, napierać na mojego przeciwnika, ja starałem się czekać na jego ruch i byłem taki zbyt bierny w tej walce.
Czym cię Piotr zaskoczył w tej walce? E, czy było coś takiego, czego się nie spodziewałeś?
Teve alguma coisa que, que te surpreendeu, que você não esperava no jogo dele?
No jogo, não, porque pela luta que eu vi, ele, ele fazia isso ali, só que não consegui impor o meu jogo. Não, não me surpreendeu em nada, assim. Não.
W niczym mnie nie zaskoczył, po prostu walka się potoczyła w taki sposób, jak się potoczyła, dlatego że ja nie, nie zdołałem narzucić jakby swoich zasad gry.
Pierwsza runda przeleżana. E, tak naprawdę z tego, co tutaj było można zaobserwować, to w tym parterze Piotr nie za wiele ci tam mógł zrobić. E, jak oceniasz parter Piotra?
Então, na primeira round ele conseguiu te derrubar e ele deitou em cima de... Não, não, na, na, nas suas, pegou as suas costas. É, o que você acha sobre o, o, o chão dele, o jogo do chão dele?
Foi, foi uma, uma transição boa, uma, uma posição que ele fez bom ali, a, a, os ganchinhos nas costas ali, uma grampeada boa.
No, bardzo dobrze się wpiął za plecy, także no widać wysokie umiejętności.
No tak, ale tam też było widać na, na, na jego twarzy, że e, tak naprawdę niewiele sobie z tego robi. E, nawet bym powiedział, że chwilami taki uśmiech było widać.
Ale w sensie niewiele sobie robi z tego, że jest za plecami.
E, tak, tak.
Aha, czyli nie było widać jakiegoś takiego napięcia, tak?
Tak, dokładnie, no.
O to chodzi. Então, deu pra ver que na, na, com, pelo, pelo expressão do rosto dele, ele não estava É, sentindo nenhum, nenhuma pressão, né? Às vezes ele sorria nesse, nesse momento. Você estava sentindo que ele se relaxou quando ele pegou as suas costas?
Talvez ali, como, como ele começou, tipo, iniciando o, o jogo antes que eu, que ele conseguiu, ele caiu por baixo, daí depois pegou minhas costas ali, talvez ele tenha ficado um pouco mais, mais confiante nessa parte lutando comigo, entendeu? Então pode ser que ele tenha, tenha ficado um pouco mais tranquilo e conseguindo impor mais o jogo dele.
Mhm. E, no bardzo możliwe, że jeżeli już mu się udało zajść mi za plecy i mnie jakby unieruchomić w tej pozycji, to e, uśmiechnął się ze względu na to, że się rozluźnił, jakby w tym momencie poczuł taki przypływ pewności siebie wynikający z tego, że zajął dominującą pozycję.
Dobra, jakie plany na kolejną walkę ewentualnie? Czy i kiedy ewentualnie go zobaczymy w K S W?
Então, o que você está querendo fazer no, no futuro e quando a gente pode esperar a sua volta para o K S W?
Então, isso tem que ver com, com a organização, mas em, em relação ao meu futuro, eu, eu vou ver também com o meu, meu empresário, meu irmão ali, porque eu também tenho que decidir o que eu faço. Como eu falei antes, eu tava, peguei essa luta um mês antes, tava sem treinar, é, com certeza ele também já tava treinando, não desmerecendo ele jamais, só que eu não tava totalmente preparado e vim, como eu fiz com o Daniel, então a culpa é minha por ter não dado minha performance cem por cento, entendeu?
Mhm.
Assim, tipo, eu lutei cinquenta por cento do que eu posso lutar, que eu sei que todo mundo que me conhece sabe, é, mas o público de casa e para o K S W eu vou, eu vou ver, vou conversar certinho o que que eu vou fazer isso em relação a essa minha vida de esporte.
Mhm. E, To przede wszystkim jest pytanie do organizacji, do mojego cornera, do mojego trenera. E, Ja przede wszystkim no nie chcę tutaj Piotrowi nic odbierać, jeżeli chodzi o zwycięstwo, bo jak najbardziej na nie zasłużył. No tylko że zaznaczam, że przy, przyjąłem tę walkę z bardzo krótkim wyprzedzeniem. Wydaje mi się, że walczyłem tak mniej więcej na pięćdziesiąt procent swoich możliwości. Myślę, że każdy, kto widział mnie w akcji, potwierdzi to, że to na pewno nie była pełnia tego, pełen jakby wachlarz moich umiejętności. E, No i wydaje mi się, że przede wszystkim teraz muszę wrócić do, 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 do rytmu takiego pełnych obrotów treningowych i ewentualnie wtedy się zastanowimy, co dalej.
Czy jakieś kontuzje z walki coś wy-, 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 wyniósł, czy nie?
Você tá machucado? Você levou algum tipo de lesão?
Não, lutei bem, a gente só, só tem atleta também de ponta, então um cara acostumado a tomar bastante golpe desde novo. Soco, chute, cotovelo, igual foi agora na luta. Tô tranquilo, tô cem por cento, nem cansei também, tô, tô tranquilo, só não lutei, né? Felizmente.
E, Nie, nie, no ja jestem doświadczonym zawodnikiem, także no wiadomo, że jeżeli się walczy w klatkach, to się przyjmuje dużo tych ciosów e, i też twoje ciało na pewnym etapie się zaczyna utwardzać na to wszystko, więc to nie jest tak, że jakoś się czuję poobijany, e, nie, nawet się na dobrą sprawę nie zmęczyłem w tej walce, także no po prostu no, nie wyszedłem tam, to, to nie była pełna wersja moich możliwości.
No ja właśnie pytam ze względu na to, że po nim w ogóle nic nie widać.
É, ele perguntou porque é, parece que o seu adversário estava bem fresquinho, tipo, parece que ele não cansou também.
É, então, é. Eu e ele, então, ninguém cansou, só que ele me acertou mais golpe. <laughs>
No, czyli nikt, wychodzi na to, że nikt w tej walce się nie zmęczył, tylko po prostu jemu weszło więcej kopnięć, jakby ciosów.
Wielkie dzięki za rozmowę, życzę szybkiego powrotu do klatki K S W.
Muito obrigado pela entrevista e está, está aguardando a sua volta para o octagon do K S W.
Muito obrigado.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki.
Thanks.
Dzięki.
Back, back.